Cześć, siemanko mordeczki, tutaj Pasza siedem, dziś sobie gram w Bed Wars na mineplayu i na wstępie tego filmu chciałbym wam powiedzieć, że odcinki z Bed Warsów będą się już pojawiały częściej, bo no teraz, nie oszukujmy się, zaniedbałem trochę kanał, nie wrzucam odcinków żadnych, no ale po prostu wiecie, były wakacje, e, ja też chciałem wakacje, po prostu też chciałem mieć wakacje, więc no po prostu sobie odpuściłem trochę tego YouTube'a, live'y były na kanale, ale nie było odcinków, ale teraz odcinki się już będą pojawiać, więc no możecie zostawić e, łapkę i suba na powrót, na powrót właśnie Bed Warsów na kanał. No ale dobra, my tutaj już nie gadamy o, o tym powrocie, tylko uzbrajamy się, idziemy na pewno na jakiegoś przeciwnika. W ogóle jesteśmy e, teamem białym i gramy tutaj z Mat U P L i widzicie, ulepszył zbroję, więc, więc jest git. Dobry, dobry zawodnik chyba, <laughs> tak myślę. Tak myślę, że jest dobrym zawodnikiem, ale dobra, zobaczymy. Jak wygramy, to czyli, że jest dobry, jak przegramy, no to czyli, że jest słaby. Bo w ogóle możecie napisać w komentarzu, e, do której klasy teraz poszliście. Dobra, on się tutaj buduje teraz na... E, na emeraldy, więc fajnie. Dobra, buduj, buduj mordo, dawaj, dawaj, szybciej, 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 bo tutaj nas gonią. Nie, żartuję, nie gonią nas, ale no wiecie, chcę go nastraszyć. W sumie i tak tego nie słyszę, ale dobra. Dobra, pyk, widzicie? I, i to jest właśnie najgorsze, że sam tego nie lubię, jak na przykład sam się buduję na emeraldy i, i ktoś skacze za mną i mi te emeraldy zabiera. No ale no musiałem tak zrobić. O, widzicie? Sam mi dał tego emeralda, czyli chciał, żebym mnie wziął, więc dzięki mordo, dzięki. Dobra, w ogóle pozdrawiam e, Matthew kropka P L, pozdrawiam go bardzo serdecznie, jeżeli oglądasz odcinek, to cię pozdrawiam. A w, w ogóle, jeżeli wy chcecie ze mną zagrać na odcinku, e, bo myślę, że teraz będziemy grać z widzami, bo no kurczę, dużo osób chce ze mną zagrać na odcinku, to myślę, że możemy zrobić coś takiego, że będę wybierał jedną osobę z komentarzy e, na odcinek. Tylko pamiętajcie, żeby, żeby mnie mieć na Discordzie, wtedy tam będę e, mówił, kiedy będę nagrywał odcinek. Piszcie swoje niki w komentarzach i wtedy możliwe, że będziecie mogli nagrać ze mną odcinek, więc myślę, że e, myślę, że to by było naprawdę spoko, jeżeli ktoś chce właśnie ze mną odcinek nagrać. Dobra. Odkładamy icy i, i, i lecimy na czerwonych. W sumie jest bardzo mało teamów, bo są niebiescy i, i czerwoni, więc kurczę, no chyba to nie będzie jakaś trudna i długa ręka, no to na pewno, długa to na pewno nie będzie, no chyba, że wiecie, gdzieś się skampią i nie będzie sposób ich znaleźć, ale nie no, my damy radę, my damy radę. W ogóle oni się tu wybijają, więc kurczę, my idziemy na trzeciego. Sorry, że nie buduję się tak wolno na ukos, ale umiem coś tam na ukos, ale no widzicie, to nie jest za dobre. <laughs> Tu jeden blok postawiłem, ale czasami mam taki, takiego skilla, że po prostu nawet mi cały most wychodzi, ale czasami postawię po prostu e, jeden blok i spadnę, więc no, no nie hejtujcie mnie w komentarzach, wiem, że jestem słaby. E, a poza tym długo w Bed Wars nie grałem, no ale wiecie, no to żadne tłumaczenie, że w Bed Wars nie grałem, bo no każdy mógł w Bed Wars nie grać, kurczę, nie wiem, w miesiąc, a i tak jest dobry, więc no to takie słabe tłumaczenie, dobra. E, lecimy jeszcze raz, lecimy jeszcze raz. Tylko nie wiem na kogo iść, czekajcie, bo e, moglibyśmy pójść na niebieskich, ale niebiescy już są zniszczeni, więc pójdziemy w sumie na czerwonych, bo czerwoni mają łóżko, więc byśmy mogli pomóc tutaj dla niebieskich i zniszczyć czerwonych. Jakby to się już udało, to, to chyba mamy wygraną rękę, więc spoko. Dobra, budujemy się tutaj na tych czerwonych, czekajcie, zaraz zobaczymy, czy e, zaraz zobaczymy, czy oni tutaj do mnie, do mnie nie idą, ale okej, nie idą, więc spoko. Dobra, budujemy się.
Dobra, już chyba nawet dużo nam nie zostało. Pyk, pyk, pyk. Okej, jesteśmy koło czerwonych. Dobra, on zabił niebieskiego, więc teraz on ma na pewno mało H P, więc możemy się tam do niego wbić i, i go sklepać. Oni już, czerwoni już nie mają łóżka, lol, dobra. Sklepiemy go, czy nie? Nie, chyba nie dam radę, nie dam radę, nie dam radę. Dobra, trzy H P, trzy H P, czemu jestem taki słaby? A, dobra, bo tu było łóżko niebieskich, czyli czerwoni mają gdzie indziej wyspę. Dobra, ja się pogubiłem, serio, ja się pogubiłem. Ja myślałem, że tutaj czerwoni już nie mają łóżka, ale jednak mają. No to sorry, pomyliłem się, ale dobra, no skoro tam byli niebiescy, to czerwoni muszą być gdzieś tam. Czekajcie, tam są żółci. Tam są żółci, dobra, tam są czerwoni, okej, widzę ich wyspę, więc lecimy na, na tych czerwonych, dobra, pyk, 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 okej, pyk, dobra. I tam są, mm, tam jest wyspa czerwonych, okej. Lecimy tam. I poza tym, e, jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić suba i łapkę w górę. A w ogóle ktoś jeszcze, jeżeli ktoś jeszcze dotrwał do tego momentu... O nie, ale mnie z fireballem zrobił. Dobra, odwróciliśmy się, mamy z powrotem, e, z powrotem itki i, i gramy. Dobra, lecimy jeszcze raz na tych czerwonych, bo tutaj fireballem czerwony porobił. To nie było fajne, ale czekajcie, tego potrzeba porobić. Chyba że on mnie zaraz porobi. Dobra, i on mnie porobił, serio, cztery H P mu zostało. Nie, nie wierzę w to. Ja już chyba mam po łóżku, ale chyba może nie. On ma pięć H P, więc damy mu radę. Damy mu chyba jakoś radę. Albo może nie damy? O nie, dobra, będzie trudno. Będzie trudno. Dobra, ja już chyba mam po łóżku. Eee, ja myślę chyba, że już mam po łóżku, więc... O, będzie lipa. Dobra, czekajcie, czy ten biały go obroni? Dobra, ej, serio myślałem, że się zabuduję tym jednym klockiem, dobra. Nie, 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 nie! Zabiłem go, jest! <laughs> Okej. Fajnie, dobra, nie zniszczył nam łóżka, więc kurczę kozak. Lagi, tak, lagi, jak się tłumaczy, że ma lagi, na pewno lagi, tak, tak, tak. Po prostu nie udało ci się zniszczyć dla tutaj, dla prosów, e, Bedwarsów nie uda ci się zniszczyć łóżka i tutaj się nie tłumaczę, że, że masz lagi, mordo. Bo no, nie udało ci się po prostu, dobra. Pyk, lecimy teraz na nich. Mamy jakieś gówniane ity, ale dobra, damy radę. Damy radę z takimi itami, z drewnianym mieczykiem i e, z drewnianymi narzędziami, ale okej. Damy radę, zobaczycie, jeszcze zniszczymy i to łóżko. E, myślę, ej, przecież ja mnie stać na perełkę. Przecież mnie stać na perełkę, więc czemu by nie kupić perełki? Czemu by nie kupić perełki i, te, i perełką się do nich tepnąć? Dobra, mamy już plan, mamy już plan na nich, więc kupujemy perełkę i tepamy się do nich perełką. Myślę, że to będzie dobry plan i mam nadzieję, że uda się po prostu e, takich pokonać, ale wątpię. <laughs> Znaczy nie wątpię, no pewnie się uda. Dobra, pyk. Kurczę, jakiegoś mam laga. Dobra, pyk, okej, po lagu mi się zebrały i te, ale okej, zebrały, fajnie. E, mieczyk. E, kurczę, no serio, mam jakieś lagi. Albo ja mam lagi mineplay, albo ja mam lagi, albo mineplay ma lagi, nie wiem. Dobra, pyk. Pyk, okej. Dobra, po jakichś takich lagach kupiłem te narzędzia. Dobra, to odkładamy. E, I dobra, i perełka. I perełkę kupujemy i lecimy na nich.
Pyk, czekajcie. I jeszcze trzeba T N T. O dobra, a nie, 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 nie! Czerwony się, czerwony się do nas wbija. Nie, nie, nie. Nie wbijaj się do nas. Nie! Nie, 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 nie. Dobra, po łóżku mam, po łóżku mam. Pół, nie, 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 cztery H. Kurczę, no niestety, jeszcze przez te lagi. Dobra, Martin, niestety nie udało się wygrać tego odcinka, ale pamiętajcie, że następny odcinek, myślę, że będę odcinki wrzucał co trzy dni, jeżeli mi się uda. Eee, w następnym odcinku postaram się wygrać i piszcie komentarze, żeby ze mną zagrać. Eee, piszcie swoje niki i pamiętajcie, żeby mnie mieć na Discordzie, bo wtedy będziemy się dogadywać e, na odcinek. Dobra, a ja wam dziękuję za oglądanie. Siemano, yo!